Sorry za to, że nie było ostatnio odcinków, ale to już nie moja wina. Tylko po prostu tak się zrobiło. A dzisiaj otwieramy nagrodę i zawodnika FIFA Mobile. Nie, tak, już mam sześć żetonów. Dzisiaj odbieramy tą nagrodę. Nie wiem, nie wiem, jaki to zawodnik może być, bo to jest nominacja do Toty. Więc zobaczmy i spróbujmy. Nie chcę też, żeby to był drugi odcinek. Dzisiaj będzie. Jutro też. No to było. O. Ym, to tam ten. Dzisiaj będzie drugi odcinek, jak tak mówiłem. O dobra, odbieramy to. Jeśli chcecie, może będzie dzisiaj trzeci, ale nie obiecuję. Na pewno będzie dzisiaj drugi odcinek. Trzeciego nie obiecuję. Dobra, otwieramy to, nie? Otwieramy. Jaki zawodnik? To wszystko, nagrywa się wszystko oby. I, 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 no dawaj. I... Mohamed Salah! Mohamed Salah! Mohamed Salah! Mohamed Salah! Nie! Trafiłem najlepszego zawodnika stąd. Nie wierzę. Nie. Nie. Nie nagrywa. Green screena zrobić. No mogę?